Yo, siemanko widzowie, z tej strony Busieq, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Dzisiaj wyczekiwany odcinek, bardzo, po prostu bardzo wyczekiwany odcinek u mnie na kanale, czyli Bee Swarm od nooba do pro. Tutaj mamy rzeczywiście przygotowane multikonto i będziemy sobie tutaj przez serię odcinków budować to konto do jak najlepszego hive'a. Jeżeli odcinek wam się spodoba, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subika tam na dole i w komentarzu napiszcie, jakie chcecie kolejne odcinki. Wbijcie na Discorda i co? I lecimy już może z odcinkiem. Przechodząc sobie tutaj do mojego multikonta, pokażę wam teraz, co tutaj mam, dam wam rady, co robić na początku. Oczywiście ja jak to ja zapomniałem włączyć nagrywania podczas pierwszej części. I doszłem do tego etapu, moi drodzy, a więc pokażę wam teraz, co tutaj mam. Znajduję właśnie tutaj 21 pszczół mamy, a mamy 23 rodzaje pszczół, także całkiem spoko. Mamy tutaj jakieś takie basicowe rzeczy, to na razie nie jest tutaj istotne. Jeżeli chodzi o mój miód, to mam go 1 600 000, nie jest to dużo miodu, bo da się zrobić więcej. Zaraz pokażę wam najlepsze metody na miód, jak właśnie zdobyć go na takim poziomie. Quest, jeżeli chodzi o questy, no to tam sobie robimy je powolutku. I teraz pokażę wam może, jak zdobyć miód, jeżeli jesteście na takim etapie oczywiście jak ja. A więc poproście sobie kogoś po prostu, żeby zrespił wam Honey Storma, Mythic Meteor Shower. Jeżeli nie macie kogoś takiego, żeby go poprosić czy cokolwiek, to na Discordzie moim w opisie znajduje się specjalny kanał do meteorów, także możecie tam się kogoś zapytać za jakieś stickerki, czy za darmo wam powinien tam zrespić meteory. Czasem zdarzy się, że za darmo, czasem za jakieś stickerki. I dobra, przejdźmy do rzeczy, także ja respię sobie teraz tutaj Meteor Shower z drugiego właśnie mojego main konta i zobaczycie, ile miodziku i itemów mi tutaj wejdzie.
Dobra, moi drodzy, jestem już po meteorach tutaj i mamy 6,932 miliona miodu, więc jest to na początek bardzo, ale to bardzo duża ilość. No takiej ilości nie zbierzecie. Ja tutaj sobie jeszcze oczywiście Honey Storma odpalę, który też da nam trochę miodu na początek. Myślę, że będzie to właśnie jeszcze takie urozmaicenie do naszej ilości miodu. Trochę tutaj dostaniemy miodu, trochę ticketów. Na początek jest to naprawdę spoko. I teraz powiem wam, co należy najpierw robić, jeżeli właśnie jesteście na takim etapie jak ja. Co powinniście kupować, jakie itemki wydawać. Ok, jesteśmy już właśnie po Honey Stormie. W ogóle Bismas został teraz zrobiony tak, że nie ma w ogóle licznika, ale one z tego Bismasa po prostu nam doda. Ja na waszym miejscu kupowałbym po prostu tutaj jajka. Żeby mieć jak najwięcej tutaj pszczół, oczywiście jeszcze z Royal Jelly. Royal Jelly sobie musicie jeszcze ogarnąć. I tutaj oczywiście kupować jeszcze, no te jajka po prostu trzeba kupować. Zobaczymy, może jakaś fajna pszczółka nam tutaj wyskoczy, jakaś nowa. No niestety nie, Bomber Bee. I teraz co? Pójdziemy sobie do shopu tego, który jest na strefie za 10 pszczół. I może sobie coś kupimy do ulepszenia po prostu naszej tutaj armii pszczółek. Zobaczymy, jakie następne itemy warto kupować. Ja mam tutaj oczywiście te najlepsze buty w tym sklepie. Oczywiście tutaj jakieś gardy możemy sobie craftować i tak dalej. I szczerze teraz poszedłbym w tą czapkę, w skraftowanie tej czapki, bo ona serio da nam dosyć dużo na początek, ale zanim to jeszcze zrobię, to muszę sobie tutaj wejść z multikonta i postawić parę sproutów, bo niestety na takim etapie spotkanie sprouta jest dosyć... spotkanie, jakby posiadanie sprouta w ekwipunku jest dosyć niskie prawdopodobieństwo tego. A więc tutaj oczywiście sobie czekamy, zaraz to się samo rozwali i czekamy sobie, aż zdobędziemy właśnie 100 tutaj tych pineapple'ów. Oczywiście jeżeli chodzi o zbieranie pineapple'ów, no to Pineapple Patch, raczej to jest wiadome, że najlepsze tutaj pole do zbierania właśnie ananasków. I co? I z takiego jednego sprouta mamy już tutaj 15, ale zbieramy dalej, bo dalej są te sprouty tutaj aktywne. Dobra, respimy sobie kolejny tutaj sproucik i lecimy sobie dalej ze zbieraniem. Zaraz jeszcze tak myślę, że z dwa, może z trzy sprouty i powinniśmy już mieć 100 właśnie tych pineapple'ów, które potem sobie właśnie wydamy na tą czapeczkę, która zaraz wam pokażę, co ona daje.
Bo daje serio dosyć w porządku rzeczy, wam powiem, dosyć w porządku rzeczy, fajne boosty jak na początek. Także robimy sobie po prostu, craftujemy jakieś najlepsze rzeczy z tych shopów, które są. Ja osobiście nie kupowałbym na waszym miejscu jakichś super rzeczy na strefie za 5 pszczół. Potem po prostu na strefie za 10 pszczół to nie jest trudne, żeby tam dojść, po prostu kupować sobie tamte rzeczy. Okej, być może ostatni sproucik, który sobie zniszczymy. I zobaczymy, co nam tutaj da. Co nam tutaj da. No, chyba jeszcze będzie potrzeba jednego sprouta, bo jednak idzie to wolniej niż sobie <laughs> wyobrażałem. Ale tam wiecie, parę sproutów, znajdziecie kogoś na pewno, kto znajdzie wam sprouty, albo też z meteorów lecą. Jeżeli są na Pineapple Patchu, to lecą też właśnie te ananaski. Dobra, ostatni sproucik już na pewno, brakuje nam 5 i zawsze jak potrzebujecie jakichś rzeczy, to możecie kogoś prosić właśnie u mnie na Discordzie, ale zawsze jak jest sprout, to zbierajcie po prostu wszystkie rzeczy, aż się nie skończy. Póki możecie, zbierajcie wszystko, nie tak, że jak widzicie, ja już mam ponad 100, ale dalej zbieram tutaj Royal Jelly, bo Royal Jelly na tym etapie gry są serio ważne. Także dobra, mamy już wszystko, możemy sobie iść skraftować czapeczkę w porównaniu. Tutaj daje nam 10% pyłku i 25% obrony. Ta czapka, którą posiadam teraz. Natomiast ta czapka, która jest tutaj, daje nam 15% pyłku plus 5% pszczoły, czyli to jest po prostu bee pollen albo bee attack, plus 10 do mocy skoku i plus 10% do obrony. Jeszcze tutaj takiego garda sobie możemy skraftować i on nam daje 15 tysięcy pojemności, 5% białego pyłku i tutaj bezbarwny atak pszczół, czyli po prostu białe pszczoły mają lepszy atak. Spróbujemy sobie teraz załatwić King Beetle. Nie wiem, czy dam radę teraz to zniszczyć, bo jestem na dość słabym etapie. A zajmie mi to dosyć dużo czasu, żeby to zniszczyć. Nie wiem, czy dam radę. Chyba jeszcze nie dam rady na tym etapie. Znaczy, może radę bym dał, ale na pewno zajmie mi to trochę czasu i trzeba być serio sfokusowanym, żeby to zniszczyć. No, tak jak widzicie, ja już się tutaj raczej poddam, bo mam bardzo mało HP. I kolejną rzeczą, którą bardzo, ale to dosłownie bardzo opłaca się robić na niskim levelu, to jest zabijanie Komandor Chicka, ponieważ na wysokim levelu daje on wam naprawdę bardzo duże tam, dużą ilość honeju, a jeżeli zabijecie go 50 razy, to daje on wam Mythic Egga. A więc wiadomo, że jesteście na początku słabi, także możecie sobie wejść z multikonta, tutaj oczywiście jak ja, i to pójdzie wam teraz znacznie szybciej, jeżeli ja tam wejdę, zobaczycie dosłownie w ułamek sekundy to zniszczymy, nie no, w ułamek sekundy może nie, ale dosłownie bardzo szybko będzie to zniszczone, jeżeli moje pszczoły tutaj przylecą. Ja mam 17 level, a więc serio idzie to mega szybko patrząc pod takim względem. I już widzicie, ma 4000, 2000, 1000.
No i jest zniszczony. Odbierzmy sobie oczywiście tutaj nagrody. Pamiętajcie, żeby zawsze odbierać nagrody. Nieważne, co by się działo, musicie odebrać te nagrody. Dobra, ja sobie tutaj teraz dednę. Pamiętajcie też o odbieraniu tutaj badży. Jest to istotne, bo daje wam to dużo ticketów, a tikety, jak wiadomo albo nie wiadomo, są potrzebne do craftowania. Oczywiście pszczółek za tikety. I jeżeli chodzi o moje predyspozycje co do kupywania, tutaj właśnie w tym ticket shopie, to już wam przedstawiam, jakie one są. Na pierwszy ogień idzie Tabby Bee. Pierwszą pszczołą, jaką sobie kupujecie, jest to Tabby Bee właśnie. Ona jest bardzo dobrą pszczołą na początek. Później kolejną pszczołą będzie Festive Bee, moim zdaniem. Festive albo Photon, tak ludzie mają takie wyobrażenie. Ja bym wybrał Festive, a potem bym wybrał Photon, albo na odwrót, jak chcecie. No i potem Crimson Cobalt, a na końcu Pappy Bee. Tak jest moje wyobrażenie na temat właśnie tych pszczół. Najtańsza pszczoła kosztuje 250 ticketów, ja posiadam ich 150. Z czego jeszcze możemy dostać takowe tikety? Tutaj mamy coś takiego jak kody. Wpisujemy sobie różne kody. Ja już podałem tutaj niektóre kody. Jeżeli chcielibyście odcinek, w którym pokazuję wam tutaj te kody, to oczywiście poproście mnie o to w komentarzu, na pewno nagram. Ja już tutaj, jak widzicie, tych kodów użyłem, a więc jeżeli myślicie, że coś jest nie tak albo cokolwiek, no to nie. Ja tych kodów już użyłem na samym początku. A wszystkie kody, jeżeli chcielibyście znać do Bee Swarma, no to oczywiście mogę nagrać taki odcinek wam, mogę nagrać wam taki odcinek. Kolejną istotną rzeczą jest robienie questów. Na pierwszy ogień poszedłbym tak szczerze w Black Beara, bo Black Bear nie ma jakichś bardzo ciężkich questów na początku, a później dostajecie za te questy Mythic Egga, chyba za setny, i dostajecie też różne rzeczy takie jak na przykład, nie wiem, powiedzmy, no chociażby taki z Golden Egg albo Silver Egg. Też dostajecie coś takiego, a więc ja sobie tych quescików tutaj troszkę porobię. Przy okazji możecie sobie tutaj w piłkę pograć, nie? W golfa. <laughs> A więc fajnie. Jak widzicie, idą te questy jakoś na początku. Oczywiście przylecą teraz pszczoły, to powinno być to lepsze to zbieranie powinno być. Te questy nie są jakieś super ciężkie na początku, tak jak już przedtem mówiłem. Jeżeli chodzi o jeliksowanie sobie pszczół, to na początku nie ma to znaczenia aż tak wielkiego, potem będziecie się dopiero bawić w kolory hive'ów. Na razie miejcie po prostu miksa, tylko starajcie się, żeby wasze pszczoły niekoniecznie musiały się powtarzać. Chodzi mi tutaj o takie właśnie commonowe pszczoły, a nie o legendarne, no bo legendarne na początku no to jest coś super, coś wow. A więc na początku takie commonowe pszczoły, tutaj jak na przykład Bomber Bee, które mam 3, no to po prostu trzeba sobie zmienić.
Ja mam je niezmienione, nie wiem dlaczego, zaraz to raczej zrobię. Dobra, weźmy sobie to. Dostajemy też fajne ilości miodu. I tutaj mamy pole truskawek, pole koniczyny i pole bambusowe. Okej, no to lecimy sobie najpierw może na Bamboo Fielda i zrobimy sobie szybciutko te questy. Ja teraz nie będę wam tutaj przedłużał, macie teraz timelapsa.
I hate Windows. I hate Windows.
Jak widzicie, moi drodzy, zrobiłem sobie parę tych questów, resztę będziemy sobie kontynuować w następnym odcinku, tak jak widzieliście. Jeżeli są jakiekolwiek sprouty, to trzeba z nich korzystać, trzeba po prostu... Tak, trzeba z nich korzystać, trzeba zbierać. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, jeżeli chcecie następny, to zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, subika. Wbijajcie na Discorda, link macie oczywiście do wszystkiego w opisie, na grupę, na Robloxa. Możecie też wysłać jakiegoś donate'a, więc ja serdecznie wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Siemano!